Siemaneczko, dzisiaj wraz z thosy zagramy w TNT Run.
Siema, siema.
Dobra. Mam nadzieję, że nie spadnę od razu. Bo jakoś sobie znajdę. O, to jest idealny teren. Nie, że to łatwo. Po co tak łatwo?
Spadłem już jedną warstwę.
Ja też. A ja już kolejną. Myślałem, żeby wykorzystać otoczenie, ale się nie da jednak. Nie wiem, czy to Hypixel to jest 100%.
No.
Nie podoba mi się, że spadłem już tak nisko. A ty ile już spadłeś poziomów?
Jeden chyba.
A.
Spadłem.
Więc bardzo trudno jest mi spaść. Czy nie, że tu, że... No, chodziło mi, że tutaj trudno jest o przegraną, tylko chodziło mi o to, że trudno jest o wygraną.
No.
Bo tak się to spodziewałem.
To jest trochę losowe.
No, dobra. Zagramy kolejną. Dobra, już się zaczęło. A no tak, zapomniałem, że jest to.
Masz potki w ogóle na speeda teraz?
Mam.
Ile?
Jedną.
A.
Nie wiem, czemu jedną. O, chyba znalazłem dobrą drogę. A to moja droga. <laughs> To moja droga.
Mm.
Aj! Uhu. Nie, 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 dobrze. Nie, dobrze! Czekajcie, mam Dobra, żyję? Nie. Żyjesz?
Mhm.
Już też na ostatnim. Dobra, zobaczymy, jak ci idzie.
Na ostatnim?
No. Ha.
Nie. Widziałeś to?
Udało ci się, no. A tutaj trochę jest słabo już. No niestety.
No, dobra. Czwarty.
Dobra. No Mars. Lubię tą mapę. Dobra, już się zaczyna.
Dobra.
To muszę dać komuś pod slowa. Nie, sobie dałem jednocześnie, więc chociaż jestem na... No, ale mi ktoś podciął mi dosłownie nogi. Tak, jednocześnie.
No.
Żebym się nie bał, że nie spadnie. O nie! Dobra, trzeba na większe trochę. Na razie idzie mi No. Nie. A tobie jak idzie?
<laughs> Wspinam się.
Widzę, że już można powiedzieć.
Tak.
Dobra. Następna. To jest całkiem spoko. Taki klasyk w sumie ta mapa. To jest taki klasyk. Dobra, już się zaczyna. No slowa. Nie. W sumie mam cały plac dla siebie. Ale tutaj ktoś przeleciał przez tą dziurę. Tych dziur było kilka. I ktoś wpadł i tak idę. No nieładnie ktoś mi zrobił. Nieładnie. Ajajaj.
Nie? Nie? Spokojnie. Przeżyję. Aha, <laughs> nie. To było okropne. Dobra, ty też nie żyjesz? Dobra, to czas na kolejną. Uratowałem się po to, żeby przeskoczyć na drugą <laughs> stronę i spaść. Dobra. Dobra, już się zaczyna. No. Ale akurat spadłem w momencie rzucania i komuś innego. Jakoś nie wiem, jak to się stało. Ktoś mi podciął drogę i... Ej, co mi tutaj na czołówkę? O nie, po co podskoczyłem? Bałem się, że nie uda mi się. O, tak na rogu jest najlepiej sobie przychodzić. Nie ma gdzie. Na razie idzie mi to ładnie. Jedna rzecz zła, jak jest się wysoko, że jak już się spadnie, to... Jak już się spadnie, to rzadko jest jeszcze o tym mówię. Dobra. Ale i tak czwarte miejsce. O. Bardzo lubię tą mapę. Dobra. Zaczęło się. Choć sobie jeszcze nie rzucam. Aha, muszę, bo dał slowa. Nie. Nie lubię, jak ktoś rzuca slowa na samym początku. To połowa dostaje. Ktoś mnie tak chams. Ktoś mnie tak chamsko. Aha, a ja właśnie z ostatniego na górne, po to, żeby spać z powrotem na ostatnie. Tylko zmarnowałem.
Nie. Dobra, ty żyjesz? Dobra. Duża, obszerna mapa. Bardzo fajna. Muszę być tam, gdzie jest najmniej osób, czyli... Chociaż w sumie i tak to nie ma znaczenia. Dobra, już się zaczęło. A tam jest mało osób. O, fajnie się biega ze speedem. Jestem nadal na pierwszym, bo poszedłem tam, gdzie są tylko 3 osoby. Dlatego lubię tą mapę, że dużo osób jest na środku, od razu spada, a dużo osób idzie na lewo. A na prawo wiele zapomina, że istnieje. Co?
Quest mi się odpalił, że skończyłem.
Spadłem? Nie. Oj, ale ja zmarnowałem teraz sobie te... Nie. O, przeżyłem. Przeżyłem 0 tych. Było moje najlepsze wykluczywanie. No i... A zdążyłem jeszcze <laughs> rzucić. No to jeszcze jedną ostatnią. O, fajna. Jeszcze jedna ostatnia. Dobra, już się zaczęło. Tak, od razu spadanie. Chociaż w sumie nawet nie będzie to od razu. Ha, kto... Ale! Teraz muszę poczekać, aż mi na górze ktoś zrobi otwór wejściowy. Dobra. Wszystko jest git na razie. Tylko... Dobra, już zostawię. Muszę się w razie czego mieć czym uratować. O, tutaj się pokręcimy. Po bokach najlepiej. Nie chciałem tego podwójnego skoku. No, już się odpali. Fajnie mi idzie. Nieskromnie przyznam.
No nie. No i trudno. Dobra. To było na tyle. Trzymajcie się, hej.